Halo, halo, siemano, to znowu ja.
This place, the shrine, it prickles with divine power.
Cześć.
The oracle is drawing me to her.
Już to mówił.
I can feel it.
Także ten. Halo, halo, siemano, to znowu ja. Dzisiaj jest nadal trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, jest godzina czternasta piętnaście. Kontynuujemy sobie granie w Assassin's Creed Origins. No trochę po piętnaście, ale dobra. Yy, kontynuujemy sobie granie w Assassin's Creed Origins. Czekajcie. Dobra. I lecimy dalej z tym koksem. Jesteśmy tutaj przy wyroczni, którą wcześniej już odwiedziliśmy po to, żeby zdobyć sobie tutaj... O kurwa. Woda życia. Yy, I pierwsza, to jest pierwsza czy i? I wyroczna Apollina, boga, boska Febe obejmuje się strumieniem, aby dodać do niej pień Apollina i wyrocznia złożyła Bogu się ofertę i zabije na ołtarzu w świątyni. Apollo zdejmie z jej oczu zasłonę i pokaże jej to, co ma być, aby mogła niej pokierować. Tak, oczywiście, kurwa, zabij kozę i chuj ci wszystko wypowie. Jakiś Apollon. W ogóle, że tu grecka świątynia jest, to jest dosyć istotne.
Apollo's lyre, Apollo's song.
Zamknij pizdę już.
I have felt your presence in my visions, Eagle.
Mhm.
Apollo spoke of you.
Zaraz w ryju poczujesz moją obecność.
The king cried when he killed the White Hart. For it was the huntress bewitched, pale and beautiful, with a halo of gold. Apollo bade Gaia cradle the king's sorrow, a lake of tears high above the plains.
Posłuchajcie, jak ona pierdoli.
The sun god drove his fist into the mountain, took his beloved inside, and spake, None shall seek you, none but the eagle.
Ja się napiję krwi moich wrogów.
He will soar above the five cities with the halo of the huntress in his beak.
Why do you call me Eagle?
Yours is the sacred relic, Eagle. Find it and expand your riches.
A lake of tears high in the mountains.
Co ty pierdol? No właśnie. Tutaj, kurwa, myślałem, wiecie gdzie? Myślałem, że to tu. Coś tam pierdoli, mam nadzieję, że sobie przeczytacie. Bo jakoś tak nadpobudliwie jebłem sobie e, M. Kurwa, czemu ja nie mogę tak zdzierżyć żadnych, kurwa, boskich wiar po prostu? Ja wiary jakoś nie mogę zdzierżyć, nie wiem czemu. Kurwa, co mi się stało? To wszystko przez tych katolików pierdolonych. W sensie wiecie, ja wiem, że niektórzy są dobrzy, nie? W sensie niektórzy wierzą, nie wierzą, wierzą, ale na, na...
The Lake of Tears. What was the next part? The sun god drove his fist into the mountain.
Tak, wiem, że są po prostu chuj tam wiarę, po prostu są nie, niektórzy to są dobrzy ludzie, którzy może wykorzystują, w sensie mają tą wiarę swoją, nie?
Yeah.
Ale ją wykorzystują, wiecie, żeby pomagać na przykład innym, nie? Bardziej chodzi mi o to. W stylu, że nie wiem, na przykład Osłaniają jakiś ten, jakiś ksiądz. Na przykład ja miałem spoko księdza w gimnazjum.
The divine huntress, Cyrene herself. The girl lion killer.
Boska opatrzność.
She sounds strong and brave. Reminds me of Aya.
Centaur zaśmiał się szczerze, nieznane są prawa świetne, świętej miłości Febusie, przybyłeś. Co to się kurwa tak trzęsie? Przybyłeś na tę górę, aby być jej mężem i przysięgniesz, przyniesiesz ją, przeniesiesz ją przez morze do najpiękniejszego z ogrodów Zeusa. Tym założysz na jej głowę złoty diadem i uczynisz ją władczynią miasta w pięknej Libii. <clears throat> Zrodzone, zrodzi ci dziecko, które cieszyć się będzie szacunkiem wśród swych ludzi, a wolał, a wołał, wołać będzie, będą na niego Arisioro. Po tych słowach zachęcił Boga, aby skonstruował swe małżeństwo z piękną łowczynią Cyreną, czy coś. Okej, mam to zajebać chyba.
A crown. This must be the halo from the prophecy.
Co?
I thank Apollo for this sacred gift.
Okej, myślałem, że mam Ai to dać, czy coś, żeby została królową Libii, kurwa? A potem rakiety wypierdalać w Amerykę?
The legend of Cyrene and Apollo.
Wśród cudownych dolin góry nimfa wodna zrodziła królowi Hejchujowi jakiemuś córkę Gai, córkę Cyrenu, która wyrosła na silną młodą kobietę. Cyrene nie chciała się, nie tylko zamiast tego wolała oszczep mieczy, z taką właśnie bronią biegała po wzgórzach, zabijając dzikie bestie. Cyreny! Zapamiętajcie to nazwisko, to imię, bo ono się pojawi nie w tej grze, tylko w kolejnej, kurwa, ono się pojawi. Z tego co pamiętam, ono się pojawi i nawet będzie, questy będą z nią związane. Przynajmniej będziemy z nią gadać. Apollo szpieguje łowczynię.
Apollo fell in love with her.
O kurwa, ty, ale będzie jaja. Wiecie co? I tak Apollo Bóg koło naraz ją walczyła bez broni z przeżącym i wściekłym lwem. W jednej chwili wezwał swojego przewodnika i rzekł: wyjść na ducha tej kobiety, jej serce nie zna strachu, nie umysł, nie drży wiatr, bestie, czy prawdy byłoby, gdyby spełnił z nią słodkie łoże. Ale jaja, uwaga, spoilery. Ogólnie to jest, ja kojarzę właśnie to imię, bo ono się pojawia w, w Assassin's Creed Odyssey. I my ją właśnie, my spotykamy tą osobę i, i można z nią mieć właśnie związek, z tego co pamiętam. W sensie tam było, było chyba mówione i ona może być naszym kompanem tak zwanym w tej grze. Co, coś, coś w ten deseń. I wydaje mi się, że, że Apollo to jest po prostu bohater, bohater części Odysei.
Si reversus fueris, onimo pro amici.
W sensie to jest taka teoria na wyrost i pewnie nieprawda, ale ogólnie tak, tak to zauważyłem, że, że tutaj tam się trochę fakty łączą, dlatego O czym ja pierdoliłem wcześniej? Kurwa, no skleroza, nie? No pojebany człowiek ze mnie jest, popierdolony. A, że wiara. Ja wiem, że jest dużo osób, które wiarę są dobrymi ludźmi i po prostu wierzącymi, tak, i wiarą się tam mówią, aha, Bóg tam mi to mówi, albo Bóg ci wynagrodzi, albo chuj, że Bóg ci wynagrodzi. Po prostu jestem dobry, bo, bo to powiedzmy w oczach Boga jestem też dobry, czy coś. Ale bardzo dużo osób jest złych, którzy są wierzącymi, nie? I, i wiecie, mimo tego, że mamy i katolików dobrych, tak? Na przykład ja miałem księdza w gimnazjum, który uczył nas religii, co, co trochę, trochę religii, nie katechezy, tylko religia, jeszcze się to nazywało i to wcale nie uczył nas religii. Poza tym niczego nas nie uczył, mieliśmy labę tam, więc było zajebiście. O tyle dobrze. Co ty kurwo chcesz, ty? Zęby, kurwa, już ci przeszkadzają?
Die, you bloody...
Na dentystę za mało wydajesz? No. <clears throat> I na przykład mnie, on tu, ja, mam, ja mieszkam przed kościołem i kurwa on mnie woził pod chatę, nie? W sensie miałem z nim na, na przykład ostatnią właśnie religię, albo ten, albo nawet w dzień, który on w tym samym momencie kończył, albo na przykład nie wiem, kończył tam troszeczkę później, albo wypuszczał czasem z lekcji religii młodzież troszeczkę wcześniej i, i kończył w tym momencie co ja. Chociaż w sumie nie wiem, jak to, jak to miało działać. Ogólnie wiecie, chodzi o to, że, że jak był, był motyw, że, że w tym samym momencie kończyliśmy lekcję, ja w tym samym momencie kończyłem lekcję, co on kończył prowadzić, to to ten, zmian, znaj swoją ziemię. Chyba odkryć wszystkie prowincje, nie? Gdzie jestem? O, o kurwa, ty, co ja tutaj? Aha, bo to chyba nie to jest, nie? To nie to. To chodźmy tutaj do miasta w takim razie i zróbmy sobie jeszcze dwa te na zaś. <clears throat> I właśnie on mnie podwoził na chatę i dało się z nim pogadać i na przykład mówił, że przeciwko, no na przykład miał różne tam te, te różne miał jakieś tam swoje, swoje, no, swoje niewierzenie tylko w filozofię w stylu, na przykład nie miał nic przeciwko gejom, chociaż niezbyt mu się podobało, żeby dzieci adoptowały, ale nie dlatego, nie dlatego, że po prostu dlatego, że są geje, tylko dlatego, że społeczeństwo nie jest zbytnio przygotowane na to, żeby na, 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 nawet nie jest przygotowane na pary homoseksualne i nie jest przygotowane na, żeby małżeństwo było nawet ten,
Via duplex! Ne pressionare que! Oh, ma che meno? Pra.
nawet małżeństwo, e, znaczy małżeństwo, no to, to, to akurat tak wiecie, mówi, że małżeństwo na pewno nie kościelne, bardziej chodzi o, wiecie, małżeństwo, czy tam jakiś, nie wiem, jak to się tam, chodzi o to, żeby był potwierdzony prawnie, że, że te dwie osoby mają związek z sobą, tak?
Siste!
Dwie tego samego, tej samej płci.
Et eum pederet!
I mówi, że mu się, mu trochę to się nie, znaczy nie podoba. No wiecie, widzi problem w tym, nie? Że, że to może dziecko dosyć, dziecku dosyć mocno zaszkodzić, nie? Dlatego, dlatego Ta, takie ten, ale ogólnie był spoko gościem. Albo na przykład, wiecie, inne historie, znaczy to już akurat nie znam takiej, ale muzułmanie też są, wiecie, ta, muzu- ta, ta wiara muzułmańska w Allaha i tak dalej, ona też jest w miarę, w sensie, wiecie, ich ta książka mówi różne rzeczy, ale nasz Stary Testament też mówi różne rzeczy. Oni nie mają akurat podziału na Nowy i Stary Testament i im nikt nie powiedział, że mają, kurwa, interpretować tak przez palce, że mają interpretować przez... Nikt im nie powiedział, że mają interpretować przez palce ten swój ko, ten Koran, tak? Jak my pierwszą, pie, pierwszy, pierwszy testament, bo wiecie, w pierwszym testamencie i napierdalaj tych skurwysynów, bo oni nie wierzą, są niewiernymi, trzeba ich spalić czy coś. Mm. Esio, kurwa. Nie chcę z Esiem pogadać, chcę na razie iść sobie pozwiedzać. Tutaj jeszcze chcę skoczyć.
Mister, mister, over here!
Nie. Nie teraz, dzieciaku. Yy, tak, i ludzie, mimo tego, że właśnie mają tam wpisane, że macie zabijać niewiernych czy coś, to oni na przykład mają coś takiego, że pomagaj bliźniemu, tak, oddaj i my ci, ja ci wynagrodzę to w tym, w, w tym życiu pośmiertnym, tak, czy cokolwiek.
Hanachero?
<clears throat> I naprawdę tam ludzie dają pieniądze i ogólnie są dosyć mili do siebie, chociaż to napierdalanie w tych, z tych ich, kurwa, meczetów czy tych wieżyczek co cztery godziny to jest pojebane i że trzeba się myć przed tym, chociaż wiecie, to jest dosyć... Przynajmniej się myją, kurwa, ty. <clears throat> Czy tam alkoholu, że nie mogą pić, no to wiadomo, takie dosyć hardkorowe, ale zauważcie, że z jakiegoś powodu pustynne, kurwa, wierzenia w naszym świecie, czy w świecie, w których ludzie kreują, w sensie mówię jakiś w książkach na przykład fantasy, czy jakieś tam, zawsze są dosyć hardkorowe, że to trzeba ich pilnować jak sam skurwysyn wszystkich, bo nie wiem, z jakiego to powodu to jest, ale, ale może to jest jakoś psychi- psychologiczne, że wiecie, twarda ziemia rodzi twardych ten, znaczy surowa ziemia rodzi surowych ludzi i ma, muszą mieć surowe zasady, żeby przeżyły.
Please save my boy. He's not a criminal.
Dobra, napierdalam rzymskie koszary w Apolonii.
Concident deum sanguinum vitas!
Witotas.
Whoa.
Dobra, co to tam jest? No, latarnia. <clears throat> No my już ją widzieliśmy z daleka nawet. Burwa, ten wejdzie tam na górę, tak mu po plecach, że zacznie napierdalać gorącym, że... Żeś zajebał w nagłówkę, ty na płyciznę, co za popierdaleniec. W piachu, kurwa, się nawpierdalał, teraz będzie musiał, będzie miesiąc wytrzepywał, kurwa, piach z głowy. Właź, właź, właź. Para, para, pa. Pa, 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 para, para, pa.
Odblokowano znakę Eratosthenes. Kurwa, co to znaczy Eratosthenes? Okej, czyli tylko tutaj są. Czyli te Morze Śródziemne było tak na pokaz tylko. Okej. No dobra, to zróbmy sobie tutaj to. Te trzy rzeczy. Pewnie skarby to będą i ten. Jeden garnizon. Potem co? Możemy skoczyć tu. O kurwa, ty, amfiteatr jest. Czy jak oni to nazywali? Forum chyba, nie? Forum Romanum. Nie wiem, kurwa, nie ma zaznaczonego, to nie jest Assassin's Creed jakiś poprzedni, gdzie były te powiedziane, pokazane wszystkie, kurwa. O Jezu, ale najebane tego jest, ty. Mógłbym sobie zajebać, gdybym potrzebował któregokolwiek z tego. Alright. Jeszcze coś? A nie, bo to jest taki jednogarnizonowy. Tutaj powinno być dojebany ten port, co mieliśmy, ty. To jest taka, kurwa, przystań zwykła. Tu powinien być wielki port, kurwa, wojskowy, gdzie stocznia wręcz. To jest miejsce, które, które się nadaje pod stocznię, a nie tamte, kurwa, zjebane miejsce. Chociaż byli Grecy, czy tam... No Grecy w sumie z Egipcjan. Ale to jest dziwny podział już. Rzymianie, Grecy, ja pierdolę, ten Egipt miał przejebane. dwa tysiące, dwa tysiące siedemdziesiąt lat temu miał przejebane, ale miał. Teraz to i tak ma też przejebane, oni tam kurwa. Oni zawsze mają przejebane. Gorąco, kurwa, ci z kałachami biegają, napierdalają w nich. Chujówka po prostu, chujówka. Ile mamy wolności lat? trzydzieści, kurwa?
Uh, best not to draw attention here.
Nie. czterdzieści? Dwa, nie, dwa tysiące. Tak, około czterdziestu lat wolni jesteśmy, ja pierdolę. Dopiero, czy pięćdziesiąt może lat około. Jakaś pięćdziesiąta rocznica wolności, kurwa? <laughs> Pomyśleć, kurwa, pięćdziesiąt lat temu jeszcze ludzie nie byli wolni w Polsce, byli pod to, kurwa, okupacją rosyjską wręcz. Ja pierdolę, nie? To, to, to tak już, jakby wojna nagle wybuchła, nie wiem, Białoruś by zaczęła coś, kurwa, kombinować albo coś, to wcale bym się nie zdziwił, powiem szczerze. Powie, więcej bym powiedział, wiecie co? Good run, kurwa. Kolejna wojna jak zwykle. Miejmy nadzieję, że w tej wojnie znowu nie utracimy naszej wolności.
Było miło, ale się kurwa skończyło. Wtedy, wiecie co to by oznaczało? Że nie byłoby pokolenia, który, w której by nie było wojny. Albo w którym, był, w którym Polska byłaby wolna. Nie, no były pokolenia jakieś w średniowieczu, kurwa, ale od bardzo długiego czasu by nie było pokolenia, pokoleń, jakby to, tak? Które by żyły w wolnej Polsce i kurwa bez wojny. Trzeba pierdolnąć jakiś wielki kurwa mur na, na dwóch granicach, zajebać sobie, nie wiem, kurwa barykady jakieś jebane na, nad Morzem Bałtyckim, które się wynurzają czy cokolwiek, bo to kurwa nie da się, nie? Żyć. Trzeba sobie pierdolnąć mur. Mur jakiś zajebisty, ty, kilometr długości, kurwa, grubości, no nie, przesadziłem, albo ze sto metrów kurwa gruby, ty. Jakiś taki, żeby się nie dało przejebać, nie? Tak po prostu niukiem, że trzeba to rozjebać, żeby to... Bo inaczej to my kurwa życia nie mamy. Już kurwa, ja już, ja czuję, że ząbki się kurwa ostrzą. Gdyby ruskie mieli, wiecie, z nami granice, bo by Ukrainy nie było, to już by nam kurwa chcieli zajebać. Z Gruzją jak było? Dobra, co ja tu mam jeszcze, jeszcze skarby chyba muszę pozapierdalać, nie? Co, na statku będą? Kurwa. Gdzie to kurwa jest? Ale przeklinam. Znowu muszę się trochę bardziej ogarnąć, muszę być milutki, kurwa. Co za... I znowu przeklinałem, ty. Mówię o tym, żeby nie przeklinać i przeklinam. <laughs> I znowu, już jak przecinek używam. Nie mogę, muszę się ogarnąć, kurde. Kurde będę mówił. Family friendly. Ale jak nie przeklinam, to tak już, kurwa, no właśnie, o tym mówię. To tak jest, kurde, ciężko, że, że, że człowiek tak jakby oddychać nie mógł, kurde. Już chciałem kurde powiedzieć, kurde. No, muszę się pilnować. No tak, ale powiem wam, że to tylko jak nagrywam, bo tak on to nie przeklinam za bardzo. Ty właśnie, bo znowu ktoś u mnie w chacie, ja wiem, kto już kupił. Pamiętacie, co piłem sobie sok? Kurde, piwo, które jest smakowe i bez alkoholu. Nie, nie rozumiem sensu kupowania czegoś takiego. Ale no niech będzie sobie, niech, niech jak komuś się podoba, w sensie to jest takie tylko z nazwy piwo.
Ale, ale już ktoś kupił i, i ja to wcześniej wypiłem, bo nie miałem nic do picia. I tak ostatnio gadałem, no to wiem, kto to robi, kto to kupił sobie. Oczywiście nie moja mama, bo to ona to się tak nie, nie cacka z, takie, z takimi soczkami. Ja też nie, bo jakby, no, jakby nie widzę sensu, jak już to kupiłbym sobie, powiem wam, że te smakowe piwo to jest, to jest taka rzecz, która kurde jest idealna, jak chcesz, jak chcesz się upić, znaczy no upić, no musiałbyś tego sporo wypić, ale jak chcesz się upić i nie chcesz wiedzieć, że kurde się upijasz. To jest idealna rzecz, bo wiecie, bo sobie pijecie, o, soczek smakuje, to no taki trochę tam posmak jest tego piwerka, jest super, no i nagle kurde, kurde, czy ja to zrobiłem, czy tego nie zrobiłem? Aha, to jest zrobione, zajebiście, ja tu biegam jak głupek. Smak piwerka, nie wiem ile to ma, to tam cztery procent, dwa procent? Nie wiem ile takie piwo ma, no ale ileś tam ma i ten, i, i nagle sześciopak soku wypiliście i no, no kurde, jest, jest zabawnie. <laughs> Już, już was tam mieli. No tam. No, ale zerówki to nie rozumiem. Chyba że dla samego smaku, bo w sumie chmiel ma tam jakiś swój smak, nie? <clears throat> Ale smakowe wtedy już lepiej, nie wiem, zwykłe piwo zero. Nie wiem, no. Tak czy siak wypiję to na pewno. Opierdolę jak, jak tego, <clears throat> jak petardę. <laughs> Opierdolę jak łysy petardę, o. Te, te piwerko sobie, bo, bo czemu nie, bo jest w chacie ten. <clears throat> Ja wiem, kto to kupił, ale właśnie mama mi proponowała kupić, może coś, jakieś piwo, coś ten, jakie chcesz coś, ja mówię, nie wiem, jakiekolwiek możesz kupić. Vipa, kurwa, kup. <laughs> Nie powiedział, no ja wiem, co to za piwo, nie kupię ci tego. Masz tu zero, wypisę. Mówię, ale to sok jest.
O,
<clears throat> No to co, ja później odkupię. No dobra, no jak mam wypić, no dadzą tego spragnionego napoić, tak? Także nie ukrywam, że napoję sam, jak będę spragniony. Chociaż mam tu jeszcze kompocik, to tak kompociku jeszcze trochę sobie opiję. Czy coś tu jest? Tak jest. Pa. Łapaj, kurwa.
Merda! Ut mi! Et nunc!
Merda. <laughs> Kurde. Stoi taki kutas na górze i rzuca w nich bombami. Gania jak pies.
State, sic alque capitis! Qui mi mitas et cuneo! Finis, bastardus!
Jak z karabinu po prostu.
A co on takiego hita dostał? Dobra, jebać to.
Oi, tis meizonos afrosinis.
Dzięki ci za pomoc, kumplu. Przypłynął, żeby mi pomóc i się wyjebałem na jego łódce, kurwa jego mać. Nie obiecałem, że będę przeklinał, że w ogóle nie będę przeklinał. Powiedziałem, że muszę przystopować i przystopowałem. Tylko raz się wymsknęło podczas rozmowy o piwie. Znaczy rozmowy, jakby to była rozmowa. Rozmowa to jest dialog dwóch ludzi. Nie mogę, nie mogłem rozmawiać sam sobą. W sumie, w sumie gadam czasem z sam sobą, w sensie z, w głowie mam konwersacje różne, więc formalnie. Gdy, gdy będę miał tytuł wariat, albo nie wiem, o, to, no właśnie, ty, tytuł jak, jak w grach
Ούκ έστιν η οφθαλμή σου έφης, ό,τι αμελία.
The gods love a generous soul.
jest ten, wiecie, w M M O R P G-ach.
Η καλίστη καταφυγή δια τας αναταραχάς του βίου εστί η μοναξιά.
O,
Αυτήν επιζητώ.
to już brzmi włosko, czyli rzymsko. Mm, tak, że w R P G-ach są przecież e, tak, że można sobie jakiś tytuł usta- ustawić, jak się coś osiągnie, jakąś misję ciężką albo coś.
Σκότος και σκοτάδιον ετύλιξέν με!
Sifte! Non movere!
Co mówiłeś? Nie twoje?
Μα το κόρακα!
Dawaj denary.
Ιτάνε, Μιλlis.
No. Widzieliście jak ten, jak wziął, chciał przyjąć ten, ten?
Acuta qui sentiam corpore et illos!
Jak gość chciał przyjąć yy, uderzenie, w sensie jak z niego zraszowałem, tak na bark to przyjął, ale i tak go wyrzuciło z klapków.
Θεή της δοκή.
Confute!
Z jego sandałków tam. Dobra, tu.
Μα τον Δία, ναι τον Δία περιπλέχθην. Ου γιγνώσκω, ούτε ενθυμούμε, ούτε δύναμη σκέπτεστε τίνος πλην του ότι η κατάσταση εστί δύσκολος και αμήχανος.
Ty widziałeś, jak przeskoczył śmiesznie bajek?
Θέλω μείνην μόνος.
Co ten pierdzieli ten stary dziad. Ogólnie jak ścinałem łysą pałę sobie na, na łyso, to był straszny hardcore, bo, <laughs> bo moja mama to robiła po browarze.
Θάνατος με ήκυξε σχεδόν.
Nawet kilku. I, i jeszcze od tego maszynka, bo chujowa strasznie, kurwa, rwała włosy. Po prostu po całości. Bolało niektórymi, co, co jakiś czas bolało i tym bardziej jak ścięła już większość, to był problem z, niektóry, z cięciem niektórych innych, także... Ale się udało. Potem ja jeszcze ten, myślałem sobie, czy taki meszek zostawić, chyba to już mówiłem, czy taki meszek, czy na, na łyso, w sensie się tym obciąć, no, żyletką jeszcze. I obciąłem się żyletką w sumie, wiecie? Chciałem, powiedziałem, bo tak przejechałem i mówię, no taki meszek jest taki szorstki, a w sumie zobaczę, jak to będzie, jak będę miał łysą glacę. Ale teraz po nocy już mi trochę tak odrosło, że jakbym miał jednodniowy dniowy zarost, nie? Także...
Dobra, tutaj jeszcze skoczymy sobie. Myślę. Żeby zobaczyć, co to jest. I ten. I wtedy będziemy chyba mieli już koniec. Co to jest tutaj jakieś? Aha, dobra. No to w ogóle jakoś tak bardzo rzymsko jest. Co to ma być? Wygląda na opuszczone. Ja nie wiem czemu, w sensie z jakiej paki to może być opuszczone, jakieś grecko-rzymskie. W sumie oni mieli jakiś inny rodzaj budowy, nie? Grecy i Rzymianie tych, tych swoich filarów. Oni mieli tam jakieś takie inne wykończenia, a może to były bardziej... Nie, chyba wydaje mi się, że Grecy i Rzymianie mieli inne, ale też czasy, w których to robiono, były inne te filary.
Ε. Οροκαλό.
Dobrze mówię?
Χαίρε, ιδιώτην.
Oko mnie z tyłu zaczęło boleć.
Whoa. I must be careful now.
Czemu mnie bolisz oko? Nie jest, nie jest dobre. Ty, go się w slow-mo jak ja... <laughs> Ale jaja. Spaleć tą budę, wyłaź stamtąd.
Prohibere, tu illoc, acuta quid sentiam in corpore!
Palić mu to mogę, czy nie? Myślałem, że tu będzie, wiesz, jaki, jakiś skarb będzie, ale... O, no a co z tym okiem?
Whoa.
Nie wiem, dobra.
Oh, ηλιθιό.
Lifio, coś tam, coś tam. <clears throat> A to oni nie mają spiny z Grekami jakimiś?
Ι, ποπό! Ουδείς χαίριν τα γεγονά.
Malla here.
W sensie wiecie, że tu Grecy mają pół
Whoa.
Concident eum sanguinum vitas pueri!
Egiptu zajęte?
Tuiluc, prohibere!
Twilu prohibere.
Et mortui sunt!
Udało się. Wow! A co to jest? To jest jakaś... Magazyn Sylfionu. Czyli ten magazyn taki z tymi ziółkiem, tak? Dobra, wiecie co zrobimy? Pojedziemy sobie do miasta, bo tam będziemy teraz derpić.
نتشرو عايز كجبا خمم هج الشعاية.
Yy... Tak, ale to duże to miasto, to jest kurde, powiem wam, że ty porobili te miasta, ja w ogóle tutaj będą jakieś questy, pewnie tu będą jakieś questy, nie? Misji głównej mi się wydaje, bo mam jeszcze dwóch ludzi zabić. To będą dwie misje główne i pewnie będą jakieś jeszcze poboczne, jak trafimy do, do agentów. W Krokodylopolis był, czyli w czym nie było? W Memphis, w tym mieście nie ma i...
Ε, πο...
W tym mieście nie było jeszcze i wydaje mi się, że w tym miejscu, tak, te i te wydaje mi się, że to będą miasta, które będą,
Whoa.
Θηρίου εδότιμο παραγύριξε.
w których będą ci generałowie czy cokolwiek tam, te dwa ostatnie, dwa cele kolejne, które, które, o których mówiła Aya, nie?
Απα, παιδίαν!
So this is the shining city of Cyrene. Let's see how Romans have brought so-called civilization to the Greeks here.
Czy the Greeks? Do Greków?
Θεοί!
Dla Greków? To co, Grecy to są niecywilizowani podobno? Chuj tu chodzi.
Μόριας παρασκευάσματα τούταν εστί.
Ω άνθρωπε αγαθέ.
Morias Paraskeswa. To nie jest przypadkiem po, jakoś bułgarsku czy coś?
Whoa.
Chociaż w sumie Grecy, wiecie, Macedonia i tak dalej, to nie jest tak daleko.
Ηλιθιότης ανθρώπων ουκ έχει πέρας.
Σι ελάβνη
Morias Paraskerwar.
Μάλανι. Ωρό καλός. Είναι αποθανήν, στρατόν
Dobra.
What can I get you?
τραβήξαστε, ου ένθαδε.
Dobra, wiecie co, ja tu zakończę, żeby po prostu już nie przedłużać i w kolejnym będziemy się witać i lecieć dalej z tym tematem. Także do następnego, siemano.
Πλακό.